Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszy odcinek mega na szybko, z racji, że po prostu no za zbytnio nie mam czasu, że tak powiem, ale jestem, <laughs> żyję, nic mi nie jest. Po prostu brakuje mi yy, weny, czasu przede wszystkim, bo dużo się dzieje. Jak możecie zauważyć, jest tutaj kwoka z kurczakami, zaraz je wypuszczę na dwórek, żeby sobie pochodziły. No, ale no najbardziej to czasu nie mam. No ale tyle chciałem was pokazać. Co wam tu mogę pokazać jeszcze? O, te kurczaczki siedzą sobie, są, żyją. Nie wiem, czy z tych był odcinek, ale te też rosną, o. To wszystko też rośnie. Dimuś tutaj siedzi, jak zwykle. Ogółem możecie widzieć, że układ wszystkiego tutaj się zmienił, bo robiliśmy dezynfekcję. Yy, siedzą kwoki. Tutaj jedna, a tu druga. Gdzieś za dwa dni klucz już powinna w sumie. Tutaj mam przepiórki X X L, szeki, Pearlfi chyba, nie wiem jak to się mówi, ale no taka nowa barwa u mnie. Red Pansy oczywiście. No i co, no w sumie to wszystko tyle, o, co z tego kurnika. Te jedzą, tu wybieg, tu ładnie odrasta. Te normalnie pięknieją. Baby moje. Większą łepetynę ma od matki. Matka w jej wieku nie miała aż takiego. Jestem ciekaw, kiedy zacznę nieść jajka, bo już się doczekać nie mogę. Tutaj obok mam nowy nabytek. Nie pokażę wam go na razie, później. Tutaj też mam kwokę z maluszkami. Ojeju, pokaż. Nawet jeden golasek jest. Golaski, nie golaski. Czekoladki, redy. Młoda gwardia aktualnie je. Bo były zamknięte, nie wchodzili do kurnika i teraz sobie jedzą. Golaska, kuropatwa, redka, spitna motlet. No i wiele, wiele innych. Lawendziki. Tutaj taka ładna nowa kurka tam. I tamta z tyłu też. O. Zostawiłem sobie po tych wszystkich.
Matka uczy dzieci jeść teraz. Jedzcie, jedzcie. No ale żeby kolorowo nie było, nie wiem, czy wiecie, ale chyba wiecie, że kurka Ania, yy, kurka ta o lokowana, siedziała na jajkach i pewnego e, poranku wypuściłem je jak zwykle. Przeszła tu na wybieg obok, był bardzo chłodny dzień i jajka po prostu zaziębiła. Pięć kurczaczków, trzy dni jej brakowało. Tam jest kogut, tam jest Redzia, tu przeszła. To znaczy, no ją przyniosłem. Tutaj te, o nic tu się nie dzieje. O, trzy jajka zniosły, super. Cztery nawet, bo i w budce widzę. Czekoladowe koguty też są. Bo, o, zobaczcie, jabłuszka. Małe, ale jabłuszka są. Czekolada. Bo tutaj te dwie razem siedzą. Mamba przeszła tu, bo donosiła tamtym kurom. I też siedzi tutaj. Ten już wariuje. No i co? To chciałem taki wam krótki odcinek zrobić. Mam nadzieję, że znajdę wenę i chęci na nagrywanie. No ale to wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do następnego. Na razie i cześć.